Dzień dobry, witajcie w U S A Dream Cars. Zajmujemy się importem pojazdów z U S A oraz sprzedażą tutaj na miejscu. Zapraszamy do naszej siedziby w miejscowości Emilia, koło Zgierza, przy wjeździe na autostradę A dwa. A teraz chodźcie ze mną, pokażę Wam najładniejsze B M W X dwa, jakie właśnie trafia do sprzedania na Otomoto. I oto przed Wami ta piękna X dwa. Jest to wersja X-Drive dwadzieścia osiem i z najmocniejszą dwulitrową benzyną, dwieście czterdzieści koni pod maską. Auto w białym kolorze z czarnymi szybami. Zaraz zobaczycie, jak wygląda w środku. Z zewnątrz prezentuje się w ten sposób. Auto wyposażone w pakiet wewnętrzny i zewnętrzny M. Macie tutaj podwójny układ wydechowy. Zupełnie inne niż w zwykłych X dwa listwy progowe i całkiem inny, przebudowany przedni zderzak. Bardzo agresywne duże wloty powietrza. Samochód z dwa tysiące osiemnastego roku z przebiegiem sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. A zaraz przekonacie się, dlaczego powiedziałem, że jest to najpiękniejsza X dwa, jaka jest w tej chwili do sprzedania. I tutaj przed Państwem przepiękne czerwono-pomarańczowe skóry, zarówno na fotelach, boczkach, jak i desce rozdzielczej. Deska w dwóch kolorach, górna część obszyta czarną skórą, dolna tą samą co tapicerka na fotelach. M-pakietowa kierownica, grzane fotele, oczywiście fotele z pamięcią, pełna regulacja elektryczna. Zamiast drewna w tym modelu wykończenia w karbonie, w górnej części oraz tutaj na dole, zarówno w boczkach, jak i na desce rozdzielczej, ambientowe oświetlenie z możliwością zmiany kolorów. Do tego czarna podsufitka i mamy przepiękne sportowe auto. Kierownica jest oczywiście grzana, jest Apple Car, Apple CarPlay. Tak wygląda w środku.
dwieście czterdzieści koni, napęd na wszystkie koła. Och, tutaj już z tyłu troszkę ciemniej widać to ambientowe oświetlenie. W tej chwili ustawiony kontrastowy, fajny, fioletowy kolor. Na zdjęciach w Otomoto zobaczycie, jak to wszystko wygląda nocą, gdy to oświetlenie można zobaczyć w pełnej krasie. Zajrzyjmy do bagażnika pod maskę. Klapa bagażnika oczywiście otwierana elektrycznie. Bagażnik jak na taki niewielki kompakt crossover całkiem, całkiem sympatyczny. Auto wyposażone w kamerę cofania, tylne i przednie światła w technologii L E D. Prezentuje się wyśmienicie, jeździ wspaniale, a brzmi jeszcze lepiej. Zaraz jak wyjedziemy z tego ciasnego miejsca, pokażę Wam, jak wygląda pod maską. A teraz uruchomienie. Samochód zarówno z zewnątrz, jak i w środku w idealnym stanie. Nic tutaj nie jest poniszczone, powycierane. W trybie sport na tym środkowym wyświetlaczu pojawiają się dodatkowe wskaźniki sportowe. Chyba będzie tutaj dosyć słabo widać. O, teraz coś złapało. Ok, wyjedźmy z tego miejsca, pokażę Wam, jak wygląda pod maską. Pokażę Wam, jak wygląda pod maską. I krótki kawałek przejedziemy się, pokażę Wam, jak brzmi, jak przyspiesza. Oczywiście przednie i, i tylne czujniki parkowania. Auto jest bardzo bogato wyposażone. Zainteresowanemu możemy wysłać pełną specyfikację na mail. Ok, wyjeżdżamy stąd.
dwieście czterdzieści koni w takim niedużym aucie i napędzie X-Drive daje już naprawdę mnóstwo przyjemności. Jest to oczywiście silnik, który przy niewielkich kosztach można zchipować, podnieść jego moc nawet do trzystu koni. Samochód jest teraz w trybie sport. Również skrzynię przełączymy na ten tryb i zobaczcie, jak bardzo fajnie przyspiesza. Wow, hamulce też są świetne. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda pod maską. Wszystkich zainteresowanych zapraszam na oględziny, na jazdę próbną. Jesteśmy od poniedziałku do piątku w godzinach dziewiąta siedemnasta. W soboty od dziewiątej do czternastej. Samochód jest zarejestrowany, ubezpieczony. Silnik suchy, bez żadnych wycieków. Auto jest po przeglądzie i nie wymaga żadnego najmniejszego wkładu finansowego. Pokażę Wam jeszcze raz, jak wygląda z zewnątrz. Przepiękne dziewiętnastocalowe pakietowe koła. Koła dedykowane do tego modelu. Opony w rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć R dziewiętnaście. M-pakiet, o którym wspominałem. Jeszcze jedno spojrzenie do środka. Auto na żywo sprawia sto razy lepsze wrażenie na pewno niż na tym filmie. Dlatego jeszcze raz zapraszam Was na oględziny, zapraszam Was na jazdę próbną. Pozostałe zdjęcia znajdziecie w ogłoszeniu O L X, tam również kontakt do nas. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.